Wzorce strzyżenia F C I zostały wymyślone dla piesków, które uczestniczą w wystawach. Oczywiście każdy przedstawiciel danej rasy może być tak os-, ostrzyżony, ale nie musi. Na wystawach tak, bo bez tego pies byłby niedopuszczony do oceny. Natomiast na domowy użytek bardzo często pieski, które mają określony wzorzec F C I, je-, są strzyżone zupełnie inaczej. Na przykład pudel, który, e, powinien być na wystawie uczesany w takie wymyślne fryzury jak lwia, puppy clip. E, tak naprawdę na co dzień jest to bardzo, e, uciążliwe dla właściciela. Często są strzyżone po prostu sportowo. To samo dotyczy jorków, które na wystawach powinny być w długim włosie z kokardami na głowie, a tak naprawdę na co dzień są strzyżone sportowo, króciutko, żeby i właścicielom, i im było wygodnie. Najpra-, najczęściej, e, wzorce strzyżenia tworzą autorzy rasy. Czyli ktoś tam kiedyś sobie wymyślił, że będzie piesek na przykład terrier rosyjski, e, i żeby ten piesek wyglądał bardziej, mm, elegancko, ale i przy tym wzbudzał re-, respekt, wymyśli, wymyślają dla niego fryzurę, która podkreśli anatomiczne zalety tego psa i ukryje anatomiczne wady. E, także wszelkiego rodzaju wzorce wymyślają najczęściej, e, e, twórcy ras.